Dzień dobry Państwu, Jan Fijor, KRYZYS 2020 przed burzą. Chciałem Państwu przedstawić garść faktów czy zdarzeń, które będą miały wpływ na nasze najbliższe życie i to jest kompendium tego. Króciutko. Witam przede wszystkim i dziękuję tym wszystkim, którzy się znowu do mnie włączyli. Bardzo się cieszę z tego, że nie porzucacie mnie tak szybko, jak tutaj ponad 150 osób, którzy zrezygnowali ze subskrypcji. No, rozumiem to. Wspierającym dziękuję za pomoc. Przypominam, że wszyscy, którzy nas wspierają, którzy wspierają fundację, nas to znaczy ten kanał poprzez Fundację Instytut Karla Mengera, która się nami opiekuje, mają prawo do darmowych czy gratisowych porad finansowych ode mnie. Proszę Państwa, ogłoszenia parafialne. Akademia Młodych Milionerów to jest nasz główny sponsor. To są książki, to jest seria książek, które są dedykowane dla dzieci i młodzieży i mają w nich wyrobić niezależność myślenia, umiejętność spojrzenia na to, w jakim świecie żyjemy, na gospodarkę też, jak stworzyć biznes, jak stworzyć sobie własne miejsce pracy. I dlatego tak apeluję, żebyście Państwo odżałowali. To jest mniej niż dwie paczki papierosów. Niektóre książki są w cenie paczki papierosów. Żeby kupić małym dzieciom, synom, córkom, wnukom, żeby się uniezależniły na to zło, które od tego zła, które nas ich czeka zwłaszcza, bo nas też. Proszę Państwa, jeśli poruszacie się w kierunku południowym od strony Barcelony, od północy na południe, po Costa del Sol i Costa Blanca i słyszycie z przerażeniem, że w silniku coś stuka albo że mruczy w skrzyni biegów, skierujcie swą maszynę w stronę Gandii, gdzie w miasteczku Almoiny znajduje się firma Turbox Safor, jedno słowo, okazała stacja obsługi pojazdów prowadzona przez doświadczonych polskich fachowców, ojca i syna, Marka i Patryka Zbyrytów. Można tam nie tylko naprawić usterkę, napić się kawy, ale i znaleźć pracę, bo firma teraz poszukuje mechaników samochodowych. Gdyby ktoś chciał w Hiszpanii popracować, to macie szansę Państwo tam. Telefon plus 34 617 57 29 95. Na Facebooku to jest Turbox Safor. Wszystko tak jak po polsku, za wyjątkiem tego, że X, a nie KS. Turbox Safor. Jedno słowo.
Proszę Państwa, naszym dealerem jest Mennica Mazovia. Zauważyliście Państwo, że nagłe pogorszenie zdrowia, no WHO stwierdziło, że się coś popsuło z naszym zdrowiem, to jest odwrócenie uwagi od realiów, a równocześnie pokazanie, że od tego, że to nasze zdrowie zależy od wojny na Ukrainie, od konferencji BRICS, od wzrostu inflacji, od recesji, od zagrożenia recesją, od kryzysu na rynku długów, nawet od rentowności obligacji, amerykańskich obligacji dziesięcioletnich. Proszę Państwa, złoto też drożeje. Też jak złoto drożeje, to już się zdrowie nasze pogarsza. Więc dlatego spróbujcie Państwo powiązać te fakty. I ponieważ złoto jest najlepszym ochroną, najlepszym pancerzem chroniącym nas przed takimi kryzysami, zwłaszcza tym ostatnim, tym, który się w tej chwili dzieje, od marca 20 roku, to proponuję Państwu, żebyście zadzwonili do Mennicy Mazovia i zapytali, ile kosztują monety. Jeszcze cena nie jest, monety złote, srebrne. Jeszcze cena nie jest taka droga, niewysoka. W związku z tym, póki jeszcze czas, spróbujcie Państwo, to jest znak czasu. To, że jeszcze można złoto kupić, to jest znak czasu, jaki się pojawia przed tą naszą burzą. No jeszcze innym takim znakiem jest to, że proszę Państwa, zwiększa się średni czas oglądania filmów, które tutaj Państwu nagrywam. Już jest ponad 50%. Kiedyś było 30 parę do 40. To 50% to już jest bardzo dużo. Proszę Państwa, inne znaki czasu nadchodzą ze świata. W Nowym Jorku nakłada się na powrót, znaczy wraca się do kagańców. Czyli zmusza się ludzi do zakładania kagańców, tych, które mieliśmy 2 lata. Przez 2 lata żeśmy nosili, oni też nawet dłużej. I z okazji Dnia Pracy, który miał miejsce 4 września, Nowojorczycy już musieli mieć maseczki na... <clears throat> O Jezu, co ja powiedziałem. Musieli mieć na twarzy te właśnie urządzenia, no bo się pojawił nowy wariant, ale na szczęście wariant jest już opanowany, ponieważ szczypawki są. A nie wiadomo, co to za wariant. Proszę Państwa, innym znakiem jest to, że złoto drgnęło. Dolar stracił impet wzrostowy. Pamiętacie, złoto odwrotnie niż dolar. Dolar idzie do góry, złoto spada. Nie wiadomo dlaczego, ale no, domyślam się dlaczego, ale w obecnej sytuacji to nie ma uzasadnienia. No, ale jest tak. Mówi się coraz pewniej o tym, że większość banków amerykańskich, a jak amerykańskie, to i inne, europejskie, może u nas się jakoś uchowamy, ale wątpię, Będą przeżywać runy na banki. W USA wzrasta bezrobocie. W Polsce spada produkt krajowy brutto. Spadł o 3,7%. My jesteśmy najwierniejszym synem narodu amerykańskiego. W związku z tym najwierniej kopiujemy te ich negatywne zjawiska, te znaki, jakie oni przeżywają. U nich rośnie bezrobocie, u nas spada PKB, no to pewnie i bezrobocie też wzrośnie. Podobna polityka przynosi podobne konsekwencje. Proszę Państwa, spodziewają się w Ameryce wzrostu cen akcji na rynku akcji. W Polsce też się spodziewają. Trudno się dziwić. Ludzie uciekają od obligacji, no bo się boją trzymać pieniądze w sytuacji, kiedy pieniądz się robi coraz słabszy. A jak się robi pieniądz coraz słabszy, to wszystkie instrumenty, które są z nim powiązane, które obligacja to jest czysty pieniądz, tylko w postaci długu. To i one ucierpią na tym. Banki centralne pompują jak szalone w związku ze sprzedażą, wyprzedażą obligacji, pompują jak szalone podaż pieniądza. Drukują pieniądz do szaleństwa. U nas tak samo, tam i u nas tak samo. No to efektem tego musi być inflacja. Następny znak czasu. Jak się chronimy przed inflacją? No właśnie złotem i srebrem, posiadając złoto i srebro. To są walory. A jak jest taka inflacja i taki dług i taka negatywna tendencja na... No nic się nie poprawia, nic się nic na lepsze nie, nigdzie nie ma miejsca, to proszę Państwa, trzeba się chronić.
Przedstawiamy Boost BPA. Nowoczesne rozwiązanie, które automatyzuje generowanie leadów dla Twojej firmy. Wyobrażasz to sobie? Żadnych straconych godzin na penetrowanie mediów społecznościowych czy innych platform w poszukiwaniu potencjalnych klientów. Boost BPA zrobi to wszystko za Ciebie. Znajdzie i przechwyci kwalifikowane leady i automatycznie skontaktuje się z nimi. Rezultat? Potrojenie sprzedaży zaledwie w kilka kliknięć. Przestań szukać klientów. Niech Boost BPA robi to za Ciebie.
Waluta BRICS takiego problemu by nie miała, gdyby już istniała. Jeszcze nie istnieje oczywiście, ale jest już zapowiedź. To też powoduje, to jest też pewien znak czasu, który nas chroni, albo przynajmniej daje nam jakąś nadzieję. Ale waluta BRICS nikogo jeszcze nie interesuje, zwłaszcza w Polsce, bo w TVP, CBS czy BBC o tej walucie się prawie nie mówi. To jest brudny termin.
Niechętnie się mówi w ogóle o BRICS-ie, a już o walucie. Nadal świat myśli o dolarze, funcie, jeszcze trochę euro i franku, ale wiadomo, że to dolar ma przeżyć. Ale dolar jest zabijany. Dolar jest coraz słabszy, bo bank centralny, Fed, drukuje go coraz więcej, a produkcji nie przybywa, bo jest właśnie raczej recesja. U nas dalej, w Polsce. Skończyła się dyskusja na temat gotówki. Już się nie mówi o gotówce, że to jest prawo obywatela. Mówię o PiSie, o rządzie. Mówi Konfederacja. No ale państwo mówicie, że Konfederacja to będzie z PiS-em. No nie wiem już w takim razie, kto ma rządzić, no bo jeżeli nie Konfederacja, to PiS, prawda? Ludzie myślą, że podwyżki opłat w bankomatach to jest wyłącznie skutek chciwości bankierów. Nie, proszę państwa, bo przecież ci sami bankierzy likwidują te bankomaty. Może nie bankierzy, ale na skutek reakcji bankierów właściciele bankomatów likwidują bankomaty. Kagańce, szczypawki i zakaz posiadania gotówki to są mechanizmy, o których powinniśmy rozmawiać. Nie rozmawiamy. Tego w TVP nie mówią, a jak czegoś nie mówią, to znaczy, że nie istnieje. TVN też nie mówią. Oni są po tej samej stronie, jeśli chodzi o ten kryzys i o to, co się nazywa wielkim resetem, to właśnie jedni i drudzy są po tej samej stronie. My jesteśmy, ci moi zwolennicy, są po trzeciej stronie, czyli właśnie po drugiej stronie. Ale to jest jedyna grupa, która jest po drugiej stronie, a reszta jest wszyscy za tym samym. Przed chwilą czytałem artykuł w Gazecie Wyborczej, w którym młody, głupi, początkujący pismak pisze, że jak władza chce zmienić plan zagospodarowania, to może w każdej chwili zmienić. Zapomina, że to przecież władza zmieniając plan, zmienia wartość majątku, jaki my mamy. To jest nasz prywatny majątek. To jest tak, jakby ktoś zakazał komuś noszenia zegarka, na który on wydał powiedzmy 1000 zł, prawda? I nie wolno mu tego zegarka nosić i w ogóle nawet korzystać z niego. To jest strata tysiąca złotych, nawet jak się ten zegarek ma gdzieś tam w szufladzie. Polaków zresztą nadal nic ważnego nie interesuje. Nasila się społeczna nagonka na jedzenie, na jedzących mięso. Wegetarianie, wegani teraz górą. Frankowicze też, to jest też nowy temat.
Bo mój stosunek do frankowiczów Państwo znacie. Jak ktoś bierze kredyt i nie czyta, co bierze i nie rozumie tego, co robi, to musi zapłacić cenę, bo inaczej będzie tak całe życie działał. I to jest sposób, najlepszy sposób na poprawę edukacji, na edukację finansową Polaków. Jak stracą i będą wiedzieć, dlaczego stracili, to wtedy już tego nie powtórzą. Już będą jedną poważną lekcję mieli. Proszę Państwa, mało kto mówi oczywiście o tym, jakim zagrożeniem są kredyty te dwuprocentowe, ale wszyscy mówią o tym, że trzeba je zaciągać. Dobrze, ja powiedziałem, do mnie piszą, niektórzy z Państwa piszą, czy powinienem wziąć ten kredyt. Ja mówię, ja rozmawiam z człowiekiem, widzę, że ma dwa domy, jakąś tam jeszcze coś ma ziemię, dobrze, dobry zawód, no to dlaczego ma nie skorzystać? Jak idioci będą korzystać i jeszcze potracą te domy, czy te nieruchomości, które kupią, to niech chociaż korzysta ktoś zacny, ktoś, kto się dorobił jakiegoś majątku. Bo jak ktoś ma majątek, a nie ma na kredyt, jak ktoś ma majątek, to znaczy, że jest wart czegoś, że jego praca, jego działalność jest czegoś warta. Przecież my zarabiamy to, za co nam to, co robimy dla innych ludzi. I oni nam za to płacą. To jest, oni oceniają naszą wartość, nie my. A jak ktoś nie ma nic, to znaczy jego praca jest gówno warta albo mało warta. Dlaczego? No bo się nie stara. Musi trochę popracować jeszcze nad sobą. Zmienić zawód chociażby, no, albo zmienić pracę. To też może być tak. Może być wart, ale źle pracuje. To też jest no, cecha negatywna, świadcząca negatywnie o danej osobie, jeżeli ona nie potrafi sobie lepszej pracy znaleźć.
Murcja to zlokalizowana na południowo-zachodnim skrawku Hiszpanii jedna z najmniejszych prowincji tego kraju. Od panującego tam klimatu wybrzeże prowincji nazwano Costa Calida, czyli gorące wybrzeże. Plaże Costa Calida to najnowsze odkrycie Hiszpanii. Rejon posiada unikalny mikroklimat, urocze klify, zatoczki, piaszczyste łachy, a szczególnie laguny. Osobom zainteresowanym wynajmem lub kupnem nieruchomości na Costa Calida polecamy agencję Buendia w Puerto Mazarron, Murcja.
Proszę Państwa, wbrew tendencjom rynkowym, tu mamy piękne zjawisko, mianowicie władza chce nas teraz, prawda, kokietuje nie nas, bo mnie tam nie kokietuje, ale kokietuje was, przynajmniej część z Państwa. Kokietuje, że dopłaci, że da, że ten kredyt tani i tak dalej. No i teraz benzyna, paliwa. Te zakazane paliwa kopalne, benzyna i diesel.
gaz. One są tańsze niż powinny być. To, przepraszam, że ja tak mówię, to znaczy tańsze niż wynika z kalkulacji kosztów zakupu, bo ostatnio cena paliw skoczyła w ciągu krótkiego czasu 67, 7, 18, prawie 30%, 28, 27%. A u nas tego nie ma. Dlaczego? Bo rząd chce pokazać, jaki dobry jest dla ludzi, że nie drażni ich. Ludzie myślą, że tak ma być, a to jest robione w sposób sztuczny. Zaniżane ceny benzyny w stacjach benzynowych, dlatego, a równocześnie wypłacanie z naszych podatków, z naszych kieszeni, nie podatków, bo to podatków już dawno wydali. Podatki to oni w marcu wydają, a resztę to już z kredytów żyją. I teraz płacą, my płacimy sami za dopłaty całego sektora, do całego sektora paliwowego, właściwie głównie do Orlenu, bo on jest hurtownikiem, żeby oni mogli tanio sprzedawać innym. No to jest aberracja. Dojdzie do tego, co było za komuny. Za komuny było tak, że pasztetówka kosztowała 44 zł, nie kłamię, tyle kosztowała. A proszę Państwa, produkcja pasztetówki kosztowała 56 zł. Też sprawdzone. Więc nie można było kupić, bo komuś, kto będzie... Oczywiście rząd tam dopłacał niektórym masarniom państwowym oczywiście. No i były prywatne. I te prywatne produkowały za 60 zł, a sprzedawały za 150 pasztetówkę. Dlatego, że ta pasztetówka była. Żeby ona była wyprodukowana i żeby była dostępna, to musiała kosztować 150 zł. Ale rządowa nie mogła kosztować 150 zł, bo rządowa cena była 44. No to rządowej pasztetówki nie było. I to samo się dzieje teraz z paliwami, że będziemy mieli niedługo, prawdopodobnie zabraknie paliw w Polsce. Już są problemy, rolnicy mają problemy z dieslem, z olejem opałowym. Więc to są znaki czasu, chore znaki czasu. Nawet Bitcoin stracił swój powab i pazur. Dużo się mówiło, prawda? Mówi się, to kryzys jakiś, przynajmniej jakaś grupa była kryptowaluty, rośnie. Nie, już nie rośnie, już może nawet <laughs> rośnie. No urósł, spada. To pomijam to, bo to jest jakby ogólnoświatowa tendencja, że pokazuje się zjawiska, pokazuje się, no na przykład tam ta jakaś giełda wygrała proces, czy druga też wygrała, to na chwilę cena idzie do góry. Jak już sprzedadzą ci, którzy pierwsi wiedzieli o tym procesie, to znowu cena spada, ale to nie o to chodzi. Ludzie się przestają interesować bitcoinem, ludzie się przestają szukać nadziei, może nawet nie tyle Przestałem szukać. Tak, przestałem szukać. Do tej pory Bitcoin był jednak nadzieją. Złoto i Bitcoin. A teraz nawet tej nadziei sobie odmawiamy. Dlaczego? No bo takie mamy inne mamy zajęcia. Nie wiemy, ile tam ma oglądających czy subskrybujących żona Roberta Lewandowskiego. To są ważniejsze tematy. Proszę Państwa, na wszelki wypadek chciałbym Państwu zaproponować albo doradzić, żebyście przestali oglądać i czytać serwisy biznesowe, tylko ewentualnie źródłowe, ale nawet te źródłowe są fałszowane, bo ja Państwu o tym opowiem wkrótce, jak pewien bardzo znany, zacny miliarder rżnie głupa i fałszuje, może zniekształca wyniki, fakty giełdowe, fakty finansowe. Proszę Państwa, wchodzimy w najbliższym czasie w znaczne ruchy cen. Jak pamiętacie z tego filmu 118 i chyba 100, 107, już nie pamiętam, 185 to był ostatni, będzie niedługo to podsumowanie, czy jakby weryfikowanie tego naszego planu rozwoju wydarzeń z rzeczywistością. Mieliśmy pod jesień 23, rok 24, to z dokładnością do pół roku, proszę to odbierać, mamy sygnał, że będą wzrastać ceny metali szlachetnych, że będą wzrastać ceny surowców, ale na razie mogą spadać. Natomiast jedynymi metalami, które nie będą spadać, są metale szlachetne. I one już jakby potwierdzają, ta ostatnia korekta, nie korekta, ale zmiana ceny od 1900, z 1900 kilkunastu dolarów do teraz do 1966 czy 70 prawie przy ostatnim zamknięciu, to jest już wskazówka, że podążamy w tym kierunku. Mianowicie zaczną się wzrosty. Zaczną się wzrosty na rynku surowców. Ropa już wzrosła z 67 na 85 dolarów za baryłkę, 165 litrów ropy naftowej. To, że w Polsce bałamucą nas tymi cenami paliw, to jeszcze nic nie znaczy. To nie jest żadne dobrodziejstwo. Pamiętajcie, że przyjdzie za to zapłacić. Po wyborach cena ropy i produktów ropopochodnych będzie bardzo wysoka. Jak to się ma do tego całego programu likwidacji sektora paliw kopalnych, to nie wiem, dlatego że elektrycznością jest też problem. Elektryczności brakuje, jest coraz droższa. Nie ma żadnego miejsca na oddech dla nas. Nie ma dla nas najmniejszej nadziei na to, żeby się coś poprawiło.
Ale może być nawet tak, że nie będziemy w ogóle mogli jeździć samochodami, bo braknie elektryczności. Też to jest faktem, bo przecież ani te wiatraki, ani fotowoltaika, zwłaszcza fotowoltaika, która jest bardzo łatwa i nieinwazyjna w stosowaniu, wcale nie wzrasta. Wprost przeciwnie, władze robią wszystko, co się da, żeby zahamować. Sieci energetyczne to samo. Straszna rzecz. Najbardziej podrożeje złoto. Mówi się też o katapulcie cenowym srebra. Pewnie miedź tak samo pójdzie do góry. Obserwujemy ten proces od pewnego, jak mówię, od kilku tygodni, ale trudno jest uchwycić te momentum, prawda? Te chwile, w której to się zaczyna, kiedy naprawdę się zaczyna, bo to może być tak, trochę się zacznie, potem spadnie, potem znowu Państwo mówicie, o, mówił Pan, że będzie rosło, a teraz spadło. No tak się zdarza, ale summa summarum trend jest wznoszący. Jeśli chodzi o złoto, no trzeba być kretynem, żeby w tej chwili nie kupować złota, żeby kupować akcje albo obligacje, już to już naprawdę jest katastrofa. Więc ja na ten temat więcej powiem właśnie o złocie. Znalazłem taki raport Zoltana Pożara, tego analityka, niegdyś z Credit Suisse, teraz ma własną firmę i tam on analizuje właśnie, jak będzie się zmieniała relacja pieniądza tego fiducjarnego do złota i ewentualnie jaka jest szansa, że złoto stanie się substytutem pieniądza fiducjarnego, czyli tego papierowego, czyli tego, który sobie mogą wydrukować w każdej chwili, ile chcą. Więc to Państwu przedstawię. No, czy to są jakieś trwałe znaki czasu? Wydaje mi się, że tak, generalnie tak. Natomiast niektóre z nich znikną, niektóre punkty zapalne się pojawią. No czekajmy na to, co będzie dalej. Jesteśmy w kolejnych fazach kryzysu, który się zaczął w połowie marca 2020 roku i trwa i jeszcze, proszę Państwa, potrwa. Oby jak najkrócej. Dziękuję, do widzenia.